W dniu upamiętniającym tragedię sprzed siedemdziesięciu pięciu lat stoimy przy grobie człowieka wyjątkowego. Nie tylko na czasy, w których żył, lecz również z ogromnym ich wyprzedzeniem. Ksiądz Bonawentura Metler przybliżał światu wspaniałą prawdę o człowieku jako bycie stworzonym dla poznawania i przeobrażania świata w każdej skali, ale przede wszystkim w skali największej, kosmicznej, że w gwiazdach ręka pisuje Boża, wiedział doskonale i pewnie nie od Norwida, ale z własnych doświadczeń. Czuł, że nie będzie ładu w organizacji społecznej, nie będzie też pokoju na świecie, dopóki człowiek nie zechce otworzyć się całym swoim rozumem i uczuciem na sprawy nieba, kosmosu. Dlatego bez względu na czasy, w jakich przyszło mu żyć i bez względu na miejsce, w jakim przebywał, niestrudzenie kierował myśli ludzi ku rozgwieżdżonemu niebu, którego kontemplacja pomaga zrozumieć Stwórcę wszechrzeczy i odnaleźć właściwe powołanie ludzkości, a w ramach niego również swoje własne. Jeśli piękny duch Metlera jest tu z nami, niech pomoże nam z siebie zaczerpnąć motywację i siły dla wielu wspaniałych przedsięwzięć, w tym dla zdobywania i szerzenia wiedzy o wszechświecie. I jeszcze na koniec chciałbym prosić panią Marię Pumińską do odczytania wiersza. Jest to y, seniorka właściwie Stowarzyszenia y, Polskiego Towarzystwa Miłośników Astronomii, oddział Częstochowa imienia Metlera, i często nas y, zaskakuje y, świetnym doborem wierszy czy muzyki do sytuacji. Dzisiaj wygłosi nam wiersz nieznanego autora. Bez
Ciebie potrzeba dziś nam. Panie, Ciebie potrzeba dziś nam, tak jak wody i ciepła i barw, jak powietrza i chleba, tak jak liści na drzewach. Tylko Ciebie, byś zmienił ten świat. Żeby życie uwolnić od łez, żeby strach mógł zamienić się w śmiech, żeby brata już brat nie zabijał, a świat opamiętać się chciał, by spełniły się sny, by świat lepszym był. Panie, Ciebie potrzeba dziś nam, żeby miłość wzbudziła się w nas, by nadziei nie brakło już nam. Ciebie, Panie, potrzeba, tak jak słońca na niebie i gwiazd, w każdym słowie i gestach, tak jak tęczy po deszczach. Tylko Ciebie, byś zmienił ten świat, by spełniły się sny, by świat lepszym był. Tylko Ty prawdę znasz, Panie, Ciebie potrzeba dziś nam, byś zmienił ten świat.
Dziękujemy bardzo i oddajemy głos.
Prosimy księdza proboszcza o modlitwę za zmarłych i poległych za naszą wolność.